Hello. Mam coś dla was ciekawego. A mianowicie... A mianowicie zaczynamy odcinek, tego całą grę Słodki Flirt od początku z nową bohaterką na innym koncie. Nie mówię, jak to się stało. Z Ciapelutkiem. I oczywiście to jest pierwsza, no pierwsze nasze spotkanie odcinka demonstracyjnego wam nie trzeba pokazywać, bo to przechodzisz i tak dalej. Pokazują ci, jak masz funkcjonować w tym cholernym pięknej grze, jakże by inaczej, więc po jaką cholerę. Więc zaczynamy grę z Ciapelutkiem. Tak, to jest Ciapelutek. To będzie wasza ulubienica. Jeśli będziecie chcieli. Do tam dwudziestego trzeciego odcinka. dwudziestego drugiego. No, a potem zdecydujecie, czy kontynuować tym, czy jednak Monai. Okej? Dzień dobry, Ciapelutek. Witaj w liceum Słodki Amois. Mam nadzieję, że szybko się za-, zaaklimatyzujesz. Zaklimatyzujesz. A co ja? W nowej szkole. Ojeju, jak fajnie. Radzę ci spotkać się z Natanielem, głównym gospodarzem szkoły, który sprawdzi, czy teczka z twoimi dokumentami jest kompletna. W tej chwili powinnaś być w po-, powinien być w pokoju nauczycielskim. Idź od razu do się spotkać z gospodarzem, zwiedź liceum. Idę od razu spotkać się z gospodarzem. Ojejku. Ej, Nataniel, to ty? Dzień dobry, szukam głównego gospodarza. Cześć, nie widziałeś gdzieś może Nataniela w okolicy? Dzień dobry. Ojejku, już, już, już. Dzień dobry, to ja jestem Nataniel. Potrzebujesz czegoś? Matko jedyna, pierwszy raz z nim tak rozmawiać. <laughs> Jakie to stare czasy. Dyrektorka kazała mi się z tobą spotkać w sprawie mojej teczki z dokumentami. Musisz przejść moją teczkę z dokumentami. Dyrektorka kazała mi to zrobić. A. Więc to będzie... Dyrektorka kazała mi się z tobą spotkać w sprawie mojej teczki z dokumentami. Mhm. Jej. Och, jesteś nowa. Oczywiście, że przyję, przejrzę twoją do-, twoje dokumenty, szlak. Odwraca się i szpera w swoich papierach. Potem wraca do mnie. Mm. W sumie dopakuje kilku rzeczy w twojej teczce. Potrzebujesz jeszcze zdjęcia do dokumentów. dwadzieścia pięć dolców opłaty za teczkę. Aha.
A co najważniejsze, wygląda na to, że zapomniałaś dołączyć formularz z podpisem swoich rodziców. Musisz go dostarczyć. To chyba nic poważnego, w końcu to tylko papiery. Jesteś pewien? Sama przygotowałam wszystkie dokumenty. Okej, w takim razie zostawiam ci to wszystko, przyjdę i kiedy przyjdę, kiedy będę miała pozostałe dokumenty. E, e, C, e, czekaj, czekaj, bo się zagubiłam. Okej, w takim razie zostawiam ci to wszystko i przyjdę, kiedy będę miała pozostałe dokumenty. Jesteś pewien? Sam przygotowałam wszystko jed... Nie wiem. C. H. Poczekaj chwilę, może i jestem głównym gospodarzem, ale nie jestem tutaj na twoich usługach. Sama musisz się zająć swoimi papierami. Eee, źle to zrozumiałeś, gnojek. <clears throat> I tak sprawdzę, czy twój formularz nie zawieruszył się w innej teczce. Zacznij od dostarczenia zdjęcia i u... uiszczenia opłaty. Uiszczenia opłaty, szlak. Zrobienia opłaty. Hej, ciapelutek, jak leci, matko jedyna, ja nie mogę, ty tak wyglądałeś, stary. <laughs> To jest wersja <clears throat> przed piękny Candy. Brzydki Ken. A będę dzieciowaty. Co ty tutaj robisz? Spoko, a ty jak to się stało, że je tutaj jesteś? Co ty tutaj robisz? Spoko. Ojejku. Tak, dziękuję. Jestem szalenie szczęśliwy, że moja kandydatura została zaakceptowana. Naprawdę bardzo chciałam być w tej samej szkole, co ty. Naprawdę? To miłe! Zakończyłeś już wszystkie formalności, formalności związane ze zmianą szkoły? Ech, no super, ale mam jeszcze kilka spraw do załatwienia. To niemożliwe, długo jeszcze będziesz za mną wszędzie łaził? Och, tak, nie pytają o zbyt wiele rzeczy, więc szybko poszło szlaczek. Mam nadzieję, że ludzie w mojej klasie będą mili. Nie ma ku temu powodu, by mogło być inaczej. Nie licz zbytnio na to. Masz rację, trzeba myśleć pozytywnie. Dokładnie. Jaki fajny chłopak. Potem się coś robi nie tak. To tak. Teraz przechodząc, zdjęcie do dokumentu znajdujemy na bazarze. To jest świetne. Potem sobie ładnie wracamy do liceum. E, mamy zdobyć dwadzieścia pięć dolców. Super. Mamy je zapożyczyć. Oczywiście Ken nam pomoże, więc warto z nim być na plusie. W sumie to powiedz mi... Tak, cieplutek? Masz może kasę na opłatę za moją teczkę? O nic więcej nie pytasz.
Nie chce mi się wyłudzać. Ja nie chcę wyłudzać. A nic więcej nie pytasz. Nie, dzięki. Ha, to ty jesteś ta nowa. Tak, cześć. Hello, wredna, piękna, zygzakowata żmijo pospolita. Ech, nie mamy szczęścia do nowych, prawda dziewczyny? Ha, ha, ha. O, o, o. Udław się żabą. <clears throat> Auć, popchnęły mnie, gdy przechodziły. Co za święte krowy. Dziedziniec! Nic nie ma na dziedzińcu. Sala A. Wow! Zapomniałam, że tu jest ruch. Y, raz, dwa, trzy, cztery. Cztery mapy. Mhm, super. Cześć, jesteś nowa? Tak. Nazywam się Iris, będziemy razem chodzić na lekcje. Jejku, sama radość. Cześć, ja jestem Ciaplutek. Miło mi cię poznać, Ciaplutek. Mam nadzieję, że będziesz się tutaj dobrze czuła. O tak, ze żmiją zygzakowatą pospolitą. Do zobaczenia później. Dziękuję, do zobaczenia. Wow, udało ci się już zwiedzić całe liceum? Jest mega wielkie. Nie, bo mam tylko korytarz, mam salę A, mam pokój gospodarza i dziedziniec. Hugo, gówno zwiedzę. Hmm, i całe liceum jest mega wielkie. Jest takie wielkie, że muszę jeszcze obejrzeć kilka miejsc na razie. No to idź się gdzieś w nim zgubić. To prawda, że jest większe niż nasza stara szkoła. Może chciałabyś się później przejść ze mną? Nigdy. Może później. Ojej, super! Sprawdzam, czy są jakieś fajne miejsca. Okej, leć szerokiej drogi, nie połamania nóg. Dobra, ojeju. Mam ciastka, chcesz się poczęstować? Ech, nie, dzięki. Są fajne. Ojeju, mam ciastka, chcesz się poczęstować? Ech, nie, dzięki. Ja nie mogę. Jeszcze coś? Ojeju, och, ciapelutek, zapomniałem ci powiedzieć, przykro mi, ale w końcu nie mamy zapisać. Tylko, ale w końcu nie możemy zapisać cię do tej szkoły. To żart? Co? Dlaczego? Co takiego zrobiłam? Kpisz sobie ze mnie? Nie ma takiej opcji, żeby nie przyję- żeby nie przyjęli do tej szkoły. To żart? Ach, zgadłaś? <laughs> Haha, słaby ten twój żart. Chyba nie jesteś zbyt dobry w, opo- w opowiadaniu dowcipów. Haha, ale to nie jest śmieszne, przestraszyłeś mnie. Haha, wybacz, następnym razem postaram się bardziej. Uhuhuhu, chcesz, żebym umarła na zawał serca? Nie dałby.
Mm, mam ciastka, chcesz się poczęstować? Ech, nie, dzięki, kurczę, to był trzeci raz. Ciekawe jeszcze kiedy będzie tak wylatywał. Ojej, ojej. Hej, moja kochana, wszędzie cię szukam, a ja kurczę cię wreszcie zobaczyłam, ciotka. W innych odcinkach mnie nie chcesz nawiedzić. Titi, co ty tutaj robisz w takiej wierzchowej sukience, jeszcze skrzydełkami ważki, trzy pa-, trzema parami? I to na dodatek w takim stroju. <laughs> Przy pomyślmy, jestem, pomyślmy, jestem twoją opiekunką i wróżką. Trzymaj, to prezent dla ciebie, który pomoże ci w poszukiwaniu miłości, miłości, pięknej miłości. Moim poszukiwaniu czego? Ale co? Już odleciała? O, przedmiot, naszyjnik z perłą został umieszczony w twojej szufladzie. Aha, naszyjnik z perłą. Super. Świetnie, mamy świetną ciotkę. Mam ciastka, chcesz się poczęstować? Ech, nie, dzięki. To będzie piękny. Ja bym z tego robiła chyba jakiś remix. Chcesz ciastka? Mam ciastka, chcesz się poczęstować? Ech, nie, dzięki. Mam ciastka, chcesz się poczęstować? Ech, nie, dzięki. Mam ciastka, chcesz się poczęstować? Ech, nie, dzięki. I śpiewamy wszyscy razem. Mam ciastka, chcesz się poczęstować? Ech, nie, dzięki. Ojeju, a więc odnośnie twojej teczki uzupełnisz już dokumenty. Nie miałem jeszcze czasu sprawdzić, czy twój formularz gdzieś tu jest, w razie czego zajrzyj później, okej? Ty daj mi chwilę spokoju z tymi dokumentami. Grasz tylko o papierach, zawsze jesteś taki sztywny? Zdecydowanie nie jesteś zbyt zabawny. Ene do bocian puknął żabę, a żaba Chińczyka, co z tego wynika? No ani nie jesteś zbyt zabawny. Grasz tylko o papierach, zawsze jesteś taki sztywny? Ene do żabę, bocian puknął żabę. Jej! To prawda, że nie mam opinii osoby zbyt zabawnej, będę musiał się trochę wysilić. Jestem pewna, że jak chcesz, to potrafisz być zabawny. Przepraszam, nie chciałam cię obrazić. Może jak połkniesz klon, <laughs> połkniesz klauna, to ci to pomoże. Masz rację, następnym razem bardziej się postaram. Jejku, latamy, latamy na miotle jak czarownica. Um, tylko jeden. Ale to jest piękne. Pierwsze odcinki są takie śliczne. Ech, w sumie to nie powiedziałeś mi, czy odnalazłeś moją teczkę, czy nie. W sumie to nieźle się zawieruszyła wśród innych papierów, ale odłożyłem ją na bok. Trzymaj. Masz może pieniądze na opłatę za moją teczkę? O nic więcej nie pytasz?
Ciebie nie żebram. O, panienko, udało ci się dokończyć wszystkie formularze? Tak, oto moja teczka. Zobaczymy, nie przejmuję takich latających kartek. Znajdź przynajmniej jakiś spinacz, zepnij dokumenty i wyjdź do mnie. Tak jest, proszę pani. A spinacz jest tu. Tu! Dokładnie w tym miejscu. Tak jest, na tej ławce, za tym krzesłem jest ten cholerny spinacz. O, jest. To twoja uzupełniona teczka? Zobaczymy, zobacz, proszę, podaj mi ją. Tym razem wszystko się zgadza, oto teraz oficjalnie jesteś uczennicą liceum Słodki Amais. Lekcje już się zakończyły, możesz iść do domu, do widzenia, do widzenia. Cieplutku, poczekaj, nie miałam czasu cię oprowadzić po liceum, ale mogę przynajmniej ci pokazać bibliotekę, jeśli chcesz. Okej, czemu nie? I Uuu, makarę, tańczymy makarę! Idziemy na randkę z Natanielem. Zatwierdzamy i idziemy. A to brzydko wygląda. Un momento. Okej. Okay. Chodziłam z Natanielem po różnych korytarzach. Wyjaśnił mi, że czasem wstęp jest z... Wyjaśnił mi, że czasem wstęp jest zarezerwowany tylko dla uczniów, którzy szukają informacji do realizacji różnych projektów i prezentacji. On może tu przychodzić, kiedy chce, bo jest głównym gospodarzem. Zobacz końcową ilustrację. Ojejku, i wchodzimy do biblioteki, jak ładnie narysowany. Mhm, mhm, cud miód, a gdzie zgubiłeś długopisy w kieszeni? Hm. Szczerze to nie widziałam, że jest tutaj biblioteka. Widać, że on lubi to miejsce. Zakończ odcinek. I dziękuję bardzo za oglądanie, za miło, mam nadzieję, że miło spędziłyście czas. Jeśli chodzi o tą długą przerwę, czyli te dwa porządne tygodnie, albo trzy, tego to ja nie wiem, to po prostu zrobiłam sobie wakacje i mam nadzieję, że już nie będziecie takie złe i nie będziecie odklikać subskrypcji albo przestajecie oglądać, bo nie dodajesz odcinków. No ale przepraszam bardzo, też jestem człowiekiem, też potrzebuję wakacji, tak? Nie jestem chodzącym robowem, który będzie produkować dla siebie filmiki, byś mógł sobie oglądać i uzupełniać swój pusty czas. Tada! Więc zrozum mnie jako człowieka. Nie wymagaj ode mnie tego, czego nie możesz wymagać od siebie. Tak? Ja też jestem człowiekiem, też mam prawo do odpoczynku i do wakacji. No. Więc na razie tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, no to wiecie, co macie robić. Nie <laughs> będę cholera się powtarzać co tysiączny, krotny odcinek, żebyście, jeśli wam się spodobało, klikajcie lajka, tam łapkę tą w górę, kociaki. Jeśli nie, no to nie klikaj, no bo możesz klikać tą negatywną ocenę, mam to gdzieś. Jeśli coś było błędnie, powiedz mi to tak, nie ukrywaj tego w sobie. Mam nadzieję, że Będziemy otwartymi ludźmi dla siebie, kulturalnymi i z szacunkiem będziemy ze sobą rozmawiać. Dziękuję, do widzenia. Pa, pa.